To nie jakieś tam ćwiczonka, to nauka świadomego kontrolowania swojego ciała. O, może zegnę kolana, żeby nie obciążać pleców. Eureka! Mam nadzieję, że na takie przemyślenia będziesz wpadać samodzielnie po tym programie. Kręgosłup szyjny, staw ramienny, biodrowy, skokowy, kolanowy, łopatka, nadgarstki, łokcie, stopa i palce. Jeżeli chcemy poprawić ruchomość swojego ciała, to nie tylko musimy zrozumieć swoje ciało, ale także przestrzeń, w której się porusza. Wszędzie są jakieś niuanse, które zmieniają obraz. Biodro ma duży zakres ruchomości, ale jego ograniczenie może prowadzić do kompensacji w lędźwiach czy kolanach. Kluczowe nie jest to, żeby porównywać się do innych, ale porównywać swoje obydwie strony ciała do siebie. Czyli przechodzisz przez cały ruch, a tam, gdzie jesteś słabszy, skupiasz się jeszcze bardziej. Wczuwamy się w swoje ciało. Po kilku próbach oglądania tego programu zaczynasz robić wszystko samodzielnie. Starasz się używać sto procent swoich zakresów ruchomości, czuj napięcie w środku barku. Nie ma konkretnej liczby, którą musisz wykonywać. Każdy jest inny. Powoli to nie był kontrolowany ruch. Ci, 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 ci. Skurcz nie szkodzi. Jeżeli łapie cię skurcz, ściśnij go jeszcze mocniej, żeby twój układ nerwowy zrozumiał, kto jest szefem. Najlepiej, żeby kolano było w pełni proste. Tak jest, to nam daje napięcie. Robisz to po to, że używasz ramienia wtedy, kiedy używasz ramienia, a nie żebyś używał pleców wtedy, kiedy masz używać ramienia. I w ten sposób stajesz się coraz bardziej świadomą osobą, jeżeli chodzi o ruch.